Witam wszystkich. Tym razem postanowiłem wziąć pod lupę pewną promocję. Promocja suplementu diety dla kobiet i suplement diety ma pomóc kobietom w przywróceniu kontroli nad oddawaniem moczu. Promocja polega na tym, że kupując ich produkt w aptece dostaniemy gratis kulki do ćwiczeń mięśni kegla. Promocja wyjątkowo natarczywa i upierdliwa. Trochę mniej upierdliwa od tej z kwiczącą babą, która wciska promocję w y, marketach z R T V, ze sprzętem R T V i A G D, ale też bardzo upierdliwa i natarczywa. Jej częstotliwość w radiu i w telewizji jest wyjątkowo duża. Promocja trwa, podejrzewam, strzelam, dwa miesiące. Dosyć świeża promocja. A trwać ma według regulaminu do trzydziestego grudnia dwa tysiące piętnastego roku, czyli jeszcze prawie rok. No więc kupiłem ich produkt za niemałą kwotę, bo za kwotę sześćdziesiąt dwa złote. Wypełniłem znajdujący się, postępowałem według y, regulaminu. Wypełniłem znajdujący się wewnątrz kupon, wysłałem ich, wysłałem im. Oni sami następnego dnia priorytetem, oni od otrzymania kuponu mają siedem dni, tak się zarzekałem, że w ciągu siedmiu dni wysyłają y, gratis w postaci właśnie kurę, kulek do ćwiczeń mięśni kegla. Czekałem po wysłaniu dwa tygodnie, nic nie otrzymałem, żadnej informacji ani żadnych kulek. Kupiłem drugi raz produkt za kolejne sześćdziesiąt dwa złote. Znowu wysłałem im priorytetem następnego dnia poprawnie wypełniony kupon. Znowu czekałem dwa tygodnie, no i dzisiaj mija miesiąc, od kiedy wysłałem im pierwszy kupon. Ani kulek, ani żadnej informacji nie otrzymałem. No i na czym polega myk? Promocja, od kiedy zacząłem ich testować, można powiedzieć, tak, miesiąc temu, promocja trwała już miesiąc, no góra dwa. A trwać ma jeszcze do końca tego roku. Tylko że jest yy, mały mankament. Mankament polega na tym, że promocja trwa do końca dwa tysiące piętnastego roku lub do wyczerpania zapasów. Czyli jaki morał? Morał jest taki, że kolejna wielka firma robi nas w, nabija nas w butelkę, pro, y, promując się za pomocą pewnego gratisu, którego fizycznie w ogóle nie ma. Dziękuję.